Cześć! Łap za jeansową kurtkę i malujemy dzisiaj postarzane tło. Teraz możesz sobie zapauzować i zapisać numerki farb, które będziemy używać. Polecam też przygotować zapas gąbeczek, one akurat przy takich projektach schodzą w naprawdę dużej ilości. Dziś zamiast białej bazy użyję sobie neutralnej. Chcę, aby miejscami prześwitywał naturalny kolor jeansu, więc ona sprawdzi mi się najlepiej. I właśnie mieszam ją sobie z medium, u mnie jest to Soft Maker i wcieram w zasadzie w całość kurtki. Teraz czekam, aż wyschnie. Na kolor bazowy wybrałam właśnie ten, ponieważ on świetnie imituje odcień pergaminu, także sprawdzi się idealnie. Farbę nakładam gąbeczką, robię to miejscowo, czyli przykładam farbę, a w zasadzie gąbkę w jedno miejsce i staram się bardzo dobrze ją rozetrzeć naokoło, aby nie powstały plamy. Tam, gdzie chcę, żeby tej farby było więcej, to oczywiście mocniej przyciskam gąbkę, nakładam więcej produktu. Tam, gdzie chcę, żeby było jej mniej, to bardzo porządnie sobie rozcieram, w zasadzie trzymając ją już w powietrzu. Nie przyciskaj gąbki zbyt mocno, niezależnie od tego, czy chcesz, aby w tym miejscu było więcej produktu, czy mniej. Staraj się rozcierać farbę równomiernie. Jeśli zbyt mocno przyciśniesz gąbkę, na której jest w tym momencie dużo farby, powstaną Ci plamy, które jest bardzo, bardzo ciężko rozetrzeć. Jak widzisz, ten proces trochę trwa. Ja właśnie w taki sposób wykonuję cały tył kurtki, później jak ona wyschnie, przechodzę też do przodu. Rozcieranie jest dość takim pracochłonnym procesem, natomiast jeśli nie zrobisz tego teraz, zanim farba wyschnie, po jej zaschnięciu właśnie powstaną te plamy, o których już wspominałam. No i już niewiele da się z tym zrobić. Można ewentualnie dołożyć więcej farby, ale wtedy już nie ma szans, że uzyskamy ten efekt, na którym przynajmniej mi zależy, czyli właśnie tego prześwitu oryginalnego koloru jeansu. To wygląda wtedy naprawdę super i dla mnie to jest właśnie clue tego postarzania materiału. Ja zawsze kieruję się zasadą, że lepiej farby dołożyć niż kombinować, jak ją ściągnąć i Tobie również tak polecam. W przypadku, kiedy po wyschnięciu uznasz, że farba jest za jasna, czy jest jej za mało, to po prostu da się z tym pracować. Jesteś w stanie sobie ją przyciemnić, czy dołożyć więcej produktu, a jeśli pójdziesz w drugą stronę, czyli od razu nałożysz za dużo, zbyt grubą warstwę, to farba może pękać, może się kruszyć, to już jest bardzo duży błąd i taką kurtkę wtedy należy zacząć od nowa. Niestety niezbyt da się uratować taką już zaschniętą, pękającą, zbyt grubą powłokę. Można oczywiście próbować, natomiast trwałość tego customu będzie pod znakiem zapytania.
Ja też staram się bardzo mocno kontrolować zasychanie warstw, także jeśli widzę, że podczas schnięcia warstwy farba w którymś miejscu zasycha dużo wolniej lub zasycha w jakiś dziwny sposób, to od razu sobie to wszystko rozcieram, ściągam nadmiar i dalej staram się patrzeć, czy już wiąże poprawnie, czy jeszcze trzeba coś poprawić. Myślę, że to jest super nawyk, bo właśnie zmniejszamy sobie prawdopodobieństwo, że ten custom będzie nietrwały, że klient do nas napisze, że hello, co się stało z moją kurtką, ona mi po pierwszym praniu pękła, mimo że prałem czy prałam zgodnie z instrukcją. Więc warto zwracać bardzo, bardzo mocno na to uwagę, bo nałożenie farby za grubo jest naprawdę łatwe, <laughs> jest tak naprawdę najłatwiejsze. I jest to najczęstszy błąd, jeśli chodzi o wykonywanie customów przez osoby początkujące, ale mi również się tak zdarza, mimo że maluję już od kilkunastu lat. Natomiast wtedy szybko sobie wszystko rozcieram, czasem dodaję trochę więcej medium, żeby to rozrzedzić, troszeczkę lepiej związać. No i kontroluję, jak ta kurtka się zachowuje, żeby rzeczywiście nie wysłać takiego bubla do klienta. No i cóż, co mogę więcej powiedzieć? Dalej sobie malujemy rękawki, już się robi troszeczkę nudno, no ale chcę Wam pokazać naprawdę krok po kroku, jak to wykonuję. Jak chcecie, to zaraz Wam coś tutaj pośpiewam. W komentarzach przyjmuję propozycje playlisty, bo naprawdę ciągnie się to i ciągnie, i ciągnie, i ciągnie, i ciągnie, aż mnie już znudziło. Dlatego postaram się troszeczkę tłum rozbawić. Dobra, lecimy. Monia, przyspiesz lekko. Na pewno padnie pytanie, czy na tę warstwę też dodaję sobie medium. Nie, nie dodaję na tę warstwę już medium. Zrobiłam to na pierwszej warstwie, czyli na tej neutralnej bazie i ją właśnie sobie wymieszam z softem. I odpowiadając już na kolejne pytanie, które często się powtarza, czy to musi być akurat to konkretne medium z tej konkretnej marki? Nie, nie musi być. Jeśli używasz sobie innego medium i jesteś z niego zadowolony, zadowolona, to luzik arbuzik, używaj sobie dalej. Jeśli nie wiesz, jakiego medium użyć i chcesz zobaczyć jakieś takie polecajki, to w moim e-booku masz fajny przegląd właśnie medium, które polecam, a także farb od najtańszych do takich właśnie, których ja już używam, czyli profesjonalnych, dość drogich. Myślę, że to jest bardzo fajna publikacja jak na początek drogi z customem. O, proszę bardzo, jednak udało mi się przegadać 5 minut 49 sekund i możecie zobaczyć, jak wygląda efekt pierwszej warstwy. To niestety nie jest koniec, także jeszcze chwilę będziecie musieli mnie słuchać.
Poczekaj, aż porządnie wszystko wyschnie, zanim przystąpisz do tego kroku. I tutaj rozrzedziłam sobie bardzo mocno brązową farbę i takim już naprawdę szerokim, szerokim pędzlem. On jest również namoczony. Dodaję sobie, w zasadzie wylewam na wyschniętą pierwszą warstwę i bardzo, bardzo mocno rozcieram, żeby to nie był taki intensywny kolor, tylko właśnie taka jakby plama. No wiecie, o co chodzi, no robimy postarzane tło, więc zależy nam, żeby wyglądało jak taki właśnie postarzony, zniszczony, brudny pergamin. Jeśli chodzi o rozrzedzenie farby, możecie sobie to robić na trzy sposoby. Albo soft makerem lub innym dowolnym medium, albo thinnerem, to są najczęściej takie właśnie produkty, które służą tylko i wyłącznie do rozrzedzania farby, albo oczywiście możecie użyć wody. Wody używamy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy malujemy po bawełnie, jeansie, jeansie z ewentualnymi domieszkami. Jeśli malujemy po skórze, no to oczywiście żadnej wody nie używamy. Używamy sobie wtedy tylko i wyłącznie thinnera. I tak wiem, że jeans to też bawełna, ale mnóstwo osób to wyodrębnia, także ja też to robię w swoich publikacjach, czy na YouTubie, czy na Instagramie, czy w e-bookach, czy w kursach online, więc po prostu deal with it. Ja akurat mega lubię ten etap, kiedy bardzo długo i precyzyjnie trzeba wszystko rozcierać, kiedy używa się wody i tak fajnie ten efekt się pojawia, takiego po prostu tintu, takiego bardzo, bardzo delikatnego, prześwitującego koloru. W miarę schnięcia farba też się utlenia, więc ona troszeczkę jeszcze się przyciemni. Natomiast no, mi się to bardzo, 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 bardzo podoba. Mimo że zarówno nakładanie, jak i późniejsze schnięcie po prostu trwa milion lat i jeszcze jeden dzień dłużej. Boże, ten film trwa 15 minut 26 sekund, a ja już naprawdę nie wiem, co mam do Was gadać. Chyba zacznę Wam opowiadać o swoim życiu, bo no nie wiem, no po prostu tutaj dzieje się tylko i wyłącznie wylewanie, rozcieranie, moczenie tej kurtki i tyle. I nic więcej. No ale fajnie się to ogląda, nie? Dajcie znać. Fajnie się to ogląda? Czy krótsze robić? No i tak samo jak w poprzednim etapie, jeśli po prostu w miarę schnięcia widzę, że w pewnych momentach jest za jasno, no to sobie tej farby dokładam. Znowu porządnie rozcieram, no i robię dokładnie to samo, co wcześniej, więc możecie sobie pooglądać. A ja sobie nie wiem, co zrobię. No też sobie pooglądam, no bo co mam robić? Muszę patrzeć, co tu się dzieje w ogóle. <laughs> Ale teraz zaczyna się mój ulubiony etap, czyli chlapanie jeszcze mokrej kurtki, tak samo mocno rozrzedzoną brązową farbą. Wygląda to super i to tak właśnie bardzo mocno wtapia się w tę kurtkę, tworząc takie, ja nie wiem jak to nazwać, to jest po prostu arcydzieło. To jest obmyślone genialnie i uważam, że jest to jeden z moich najlepszych życiowych pomysłów. No i właśnie tak sobie chlapię to, troszeczkę sobie gdzieś tutaj rozcieram, ale głównie chlapię, bo to jest uzależniające i mogłabym chlapać wszystkie kurtki w nieskończoność. Tak perfekcyjnie wtapia momentalnie, kiedy ta kurtka jest jeszcze mokra, że o Jezu, czy tutaj widać statyw? Boże, mam nadzieję, że mi wybaczycie. No trudno, musicie jakoś po prostu sobie z tym poradzić, że wystaje kawałek statywu. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No nic nie zrobisz, no trzeba po prostu jakoś radzić sobie. Żenada, żenada. Dobra. Pozwalam Wam dawać łapki w dół, bo to jest po prostu masakra. No ale cóż, wygląda to bardzo fajnie. Fajnie się to rozciera, możecie jeszcze rozcieranie, widzę, pooglądać, a wiem, że to jest Wasza pasja, także nie usunę tej klatki. Będziemy ją razem wspólnie oglądać i komentować. Trudno, trudno, trudno. No nie wiem, dla mnie to wygląda super. Jak komuś się nie podoba, to jak coś, to po prostu sobie takiej nie róbcie. I tyle. I myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, chyba że czujecie bardzo silną potrzebę napisania mi nie podoba mi się, beznadziejny pomysł, no to spoko, to też możecie napisać. Ja obiecuję, że przeczytam. Nie obiecuję, że odpowiem i też nie obiecuję, że się tym przejmę, ale na pewno przeczytam, bo czytam wszystkie komentarze, bo jak na razie mam na YouTubie aż jeden, <laughs> więc robię to w miarę regularnie. <laughs> No i to już sobie znowu chlapiemy i to jest po prostu świetne. Ten etap jest po prostu świetny, więc myślę, że bardzo Wam się spodoba, jak już będziecie sobie taką robić, bo chlapanie to jest styl życia. To po prostu nawet nie jest pasja, to już albo się to kocha, albo się tego nigdy nie robiło. Z dobrych wiadomości mam dla Was taką, że ten etap też się już kończy. Teraz będziemy sobie już patrzeć, jak to pięknie wyszło i dokładać jedynie kleksy bardzo rozrzedzonej czarnej farby. No i tak jak już wspominałam wcześniej, macie trzy sposoby rozrzedzenia w momencie, kiedy malujecie na jeansie. A nie, sorry, pomyliłam się jeszcze tutaj na wyschniętej kurtałce troszeczkę sobie chlapię. Nie, no co ja gadam, co ja w ogóle gadam? No tak, robimy kleksy z czarnej farby. Jest git, tak to wyszło. Tu jeszcze na mokro, a tu już sobie schnie pięknie.
No i kurczę, no nie wiem, co sądzicie, ale jak dla mnie jest to świetna baza pod mapę Huncwotów, którą zrobiłam i zaraz sobie zobaczycie efekt końcowy. Co ja tu jeszcze robię? A, przód! Dobra, to samo robię z przodu. Także jeszcze kilka klatek rozcierania. No, bardzo pięknie. Tak, używam czasami rąk przy malowaniu, gąbek, pędzli, generalnie wszystkiego, co mi się nawinie pod ręce i co sprawia, że efekt wygląda po prostu fajniej. Też Wam to polecam, bo uwalenie sobie rąk farbami to jest coś bardzo, bardzo przyjemnego. No i moi drodzy, dobrnęliśmy wspólnie do końca, udało się. Miejcie na uwadze, że ja to musiałam obejrzeć przynajmniej 15 razy, razy 15 minut, więc myślę, że Wam ten jeden raz naprawdę przyjdzie to z ogromną przyjemnością. Tak prezentuje się właśnie efekt końcowy. Tak wygląda moja baza, na której namalowałam mapę Huncwotów. Zresztą zaraz Wam wszystko pokażę, no bo jakbym mogła się nie przyfleksować, że tak bardzo pięknie mi to wyszło. Uwielbiam takie projekty, one są bardzo, bardzo pracochłonne i zajmują mnóstwo pracy, nie ma co ukrywać. Głównie ze względu na schnięcie, no bo każda warstwa praktycznie, jak mówiłam, musi wyschnąć, żeby tej farby sobie nie ściągać, tylko żeby rzeczywiście ewentualnie jej dokładać. No ale ja jestem zajarana, po prostu dla mnie taki efekt, gdzie po prostu tak wszystko pięknie się przeplata między sobą, no wygląda no ekstra. 11 na 10. Sama się pochwalę, gdybym znowu miała mieć przypadkowo jeden komentarz na YouTubie, no to chociaż ja się poklepię po plecach. Dobra robota, Monia, dobrze Ci to wyszło. Super, super. Przynajmniej Ty obejrzałaś to 15 razy. Żegnam się z Wami, moje kochane bamboszki. Mam nadzieję, że ta niesamowita wiedza, którą Wam przekazałam, przyda Wam się w życiu i że będziecie po prostu z pasją malować wszelkie postarzane tła na kurtkach. No i chwalcie się oczywiście efektem końcowym, oznaczajcie mnie na Instagramie, bo wiecie, ja po prostu uwielbiam, jak to robicie, więc róbcie to. Żegnajcie, buziaczki, pa pa.